Poranku online, który do 9:00. Pora teraz sprawdzić, jak te święta obchodzą ci, którzy w internecie opisują różne swoje przygody kulinarne, którzy robią zdjęcia swoich potraw, a później mnóstwo osób to klika, to lubi, to komentuje, bo tak właśnie rozkręca się ta kulinarna społeczność na blogach. No i są różne odsłony tego podejścia właściwie do Wigilii, które nam proponują blogerzy. W czasach globalnego kryzysu, to będzie odsłona numer 1. Każdy z nas z niepokojem no tak podchodził chyba do tych zakupów świątecznych, chociaż nie zauważyłam, żeby szczególnie mniej osób wędrowało po galeriach handlowych i tak wszyscy się rzuciliśmy do wydawania tych pieniędzy, których mamy mniej niż wcześniej. Liczymy każdy grosz, więc warto pomyśleć o takim bardziej racjonalnym podejściu chyba do świąt. Zapytaliśmy więc blogera kulinarnego Piotra Machnowskiego, autora bloga Kryzysowa Książka Kucharska, o to, jak to zrobić, oraz szefa kuchni Jaśka Kuronia, który też ma kilka swoich pomysłów na to, jak na te święta nie wydać tak dużo pieniędzy, jak zaoszczędzić trochę na różnych potrawach. Jak się okazuje, polska kuchnia świąteczna, bazując głównie na daniach mącznych, rybach i kapuście, wcale nie musi być kosmicznie droga, o czym mówi Jasiek Kuroń.
Zawsze powinniśmy zacząć od planu, czyli co będziemy jedli. Tutaj musimy się bardzo solidnie zastanowić przede wszystkim nad menu. Następna rzecz to są zakupy. Idąc na zakupy, jeżeli mamy konkretny plan w głowie, wiemy, co mamy kupić i nie kupujemy pod wpływem impulsu. Trzecia istotna rzecz to jest tak zwane rozpoznanie. Zawsze możemy zapytać, co lubi wuj Zenon, co lubi ciotka Zenobia.
I dzięki temu odpadnie nam wydawanie pieniędzy i przygotowywanie potraw, których nikt nie zje, czyli taka oszczędność i myślenie o tym, żeby jedzenia nie wyrzucać się pojawia. Kolejną ważną sprawą jest przegląd oferty świątecznej sklepów, ale także sprawdzenie lokalnych targowisk i bazarów i rynków różnego rodzaju. Warto również sprawdzić, co sami możemy dostarczyć, o czym mówi Piotr Machnowski, bloger, autor bloga Kryzysowa Książka Kucharska.
Jeśli chodzi o grzyby, można je nazbierać. No, ryby teoretycznie można złowić. No więc powiedzmy, że sklepy traktowałbym jako ostateczność. W pierwszej kolejności trzeba się rozejrzeć wokoło, czy nie można tego zdobyć w sposób, powiedzmy, naturalny, tak jak to robiono, powiedzmy, ileś set lat temu, a następnie zdecydować się na kupno.
U mnie w domu zawsze grzybowa jest z tych grzybów, które się samemu nazbiera, chociaż w tym roku trochę ciężko było z prawdziwkami. Z tego co wiem, trochę rodzice chyba dokupili takich grzybów w sklepie, ale jednak baza musi być własnoręcznie zebrana. Mamy więc tylko tak, no dzisiaj to już nikt z tym nic nie zrobi. Warto o tym pomyśleć może na następne święta. Zakładamy, że mamy ususzone grzyby, jabłka na przykład, gruszki na kompot z suszu, w lodówce zamrożonego kupionego wcześniej na promocji powiedzmy polskiego pstrąga do galarety. Czego jeszcze potrzebujemy, aby święta były tanie i smaczne, mówi Jasiek Kuroń.
Cały czas bazą jest, a właściwie są potrawy mączne, jak pierogi, ta kapusta wszechobecna, ten wszechobecny bigos. Zawsze możemy zrobić tak, że kupować większe opakowania, na przykład śledzi, bo śledzie to jest taki wdzięczny temat, że możemy zrobić śledzie na wiele sposobów. Kupując jeden składnik, który wyjdzie nas relatywnie taniej, bo kupimy go więcej, możemy zrobić 5 fajnych rzeczy na stół wigilijnych. Mamy już 5 potraw.
Muszą być również rzeczy słodkie, bez tego w ogóle sobie chyba świąt nikt nie wyobraża. Czy da się zrobić tanio i smacznie ciasto świąteczne, mówi o tym Piotr Machnowski.
Eliminuję po prostu z przepisów na ciasta wszystkie rzeczy, które są zbędne, czyli na przykład jajka, które z powodzeniem możemy zastąpić budyniem, czy nawet ugotowanymi ziemniakami. Zamiast mleka właśnie daję wodę.
Wrzucam do ciasta wszystko to, co jest tylko niezbędne, a co nie służy tylko poprawie walorów smakowych.
Więcej o tych słodkościach już za chwilę również, bo zapytałyśmy bardzo konkretnie tutaj z Eweliną Grygiel, bo to właśnie ona zbierała te wszystkie informacje, jak te grzyby <laughs> na święta, zbierała te wszystkie informacje od blogerów kulinarnych. Zapytałyśmy dziewczyny, które są autorkami takich blogów jak Frity, Rity czy Master of Disaster, o to, jak przygotować słodkie święta i jak zainwestować w różne fajne, nietypowe, oryginalne potrawy właśnie dookoła tego hasła słodkość na wigilijnym albo świątecznym stole. O tym za chwilę więcej, bo wędrujemy razem z blogerami kulinarnymi po ich stołach i przekonujemy się, jakie oni mają pomysły na to, żeby te święta